Seks dobry wszystkim.
Seks dobry wszystkim. W dzisiejszym filmie popowiadam Wam o projekcie, w którym ostatnio miałam szczęście wziąć udział. W ogóle cały ten 2018 i 2019 to dla mnie taki dość niezwykły rok. Rok niesamowitych przedsięwzięć, w które zostaję włączona i zaproszona, za co jestem niezwykle wdzięczna losowi, że tak akurat się przytrafiło. I wszystkim ludziom przede wszystkim, których działanie po prostu spowodowało, że ja mogłam w tym wszystkim wziąć udział. No to zacznę, może opowiem. Projekt, o którym mówię, to projekt Porozmawiajmy Mamo. I w tym projekcie wzięłam udział znowu jako ilustratorka. A zgodziłam się na to właśnie dlatego, że jestem edukatorką seksualną. Projekt Porozmawiajmy Mamo jest projektem, który został stworzony po to, żeby nauczyć kobiety, matki rozmawiać ze swoimi nastoletnimi córkami na temat ciała, na temat miesiączki, na temat tego, co jest dla nich ważne, na temat tego, w jaki sposób funkcjonuje ich kobiecość, w jaki sposób mogą akceptować swoje ciało, poznawać swoje ciało, odkrywać swoje ciało i je po prostu przyjmować takie, jakie jest. Żeby potem w przyszłości móc się nim cieszyć naprawdę, no bo jeśli czegoś nie akceptujemy i nie tolerujemy sposobu, w jaki funkcjonuje, to ciężko będzie potem cieszyć się na przykład udanym seksem, tak naprawdę. I z tego powodu ja się zgodziłam wziąć udział w tym projekcie. To jest moja osobista misja. Dlatego jestem w tym projekcie. Mój udział w tym przedsięwzięciu jest taki, że zilustrowałam niektóre rzeczy do strony internetowej projektu i link do strony internetowej załączam w podpisie do filmu. Natomiast też zaprojektowałam mural, który pojawi się w Warszawie lada moment. Będę Wam na pewno wysyłać aktualizacje na fanpage'u Seks Dobry Wszystkim na Facebooku, więc zapraszam do fanpage'a i tam będą informacje na temat tego projektu i tam będzie informacja z pewnością też lada moment o samym odsłonięciu muralu, z czego jestem bardzo dumna. Nie sądziłam, że kiedykolwiek coś takiego mogłoby się wydarzyć, a jednak, co mnie strasznie, ale to strasznie, strasznie cieszy. I to jest właśnie mój udział.
Natomiast sam projekt zrealizowała, czy też sam projekt, jakby za projektem stoi firma Sanofi, która jest producentem leku Nospa. Lek Nospa, jak wiecie, wszystkie dziewczyny, wszystkie kobiety chyba w Polsce znają ten lek, to lek rozkurczowy, działający w ten sposób, że rozkurcza napięte mięśnie i dzięki temu miesiączka, trudniejsza miesiączka, trudniejszy pierwszy dzień jest po prostu nieco lżejszy. I większość z nas z tej tabletki w ten czy inny sposób korzysta. Nie jest to lek, który jest nam wciskany na jakąś wydumaną chorobę, która nie istnieje, ale jest używany od dziesiątek, bo chyba już teraz dziesiątek lat w Polsce. I co mi imponuje, to to, że marka Sanofi, czy marka Nospa, firma Sanofi, marka Nospa postanowiły wykorzystać ten swój zasięg, tą swoją moc do tego, żeby uczyć kobiety, jak rozmawiać z młodszymi kobietami, żeby uczyć kobiety, w jaki sposób wspierać się w taki ciepły, fajny, siostrzany sposób, w jaki sposób witać się w tej kobiecości. I to jest według mnie bardzo wartościowa rzecz, najbardziej wartościowa rzecz, jaką można sobie wyobrazić ze strony takiej dużej marki jak Nospa i firma Sanofi. Dlatego bardzo cieszę się, że mogę Wam o tym opowiedzieć i mogę się tym pochwalić. Tutaj może jakieś tam obrazki przelecą z tego projektu. Link będzie do strony w opisie filmu. Gorąco zapraszam Was do udostępnienia tego linku, do pokazywania swoim znajomym tej strony. O, ładnie słońce zaczyna wychodzić, zaraz będzie bardzo jasno, <laughs> aż za jasno. Zachęcam Was do rozmawiania z własnymi córkami, jeśli jesteście matkami kilkulatek, za chwilę nastolatek, do rozmawiania o miesiączce, do rozmawiania o ciele, do bycia otwartym, do bycia troskliwym, do bycia akceptującym i wspierającym w tym ważnym momencie życia. Kochajcie swoje ciała, akceptujcie swoje ciało. Nie musicie uważać, że jest najdoskonalsze, ale możecie je akceptować takie, jakie jest. I dajcie szansę młodym kobietom, żeby również akceptowały swoje ciała i mogły się nimi w przyszłości cieszyć. Pa!